I siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym etapie składania Spidermana. I jak słyszycie, głos już niemal wrócił, jest już niemal dobrze, jeszcze tylko delikatna chrypa, ale już jest o wiele lepiej. Słuchajcie, dzisiaj lecimy z filmikiem, z odcinkiem, z częścią dziesiątą figurki Spider-Man w wersji Iron Spider. Zaczynamy. No i słuchajcie widzowie, jak widzicie, w kolejnym egzemplarzu będziemy już chyba kończyć dłoń, tą prawą od naszej figurki, ale jeszcze sprawdźmy sobie, bo tak pomyślałem, żebyśmy oglądali wszystkie te egzemplarze, co tam one pokazują. No tamtych nie pokazywałem, ale może kogoś to ciekawi. Jak kogoś nie, no to sobie przewinie. Obejrzyjmy. Przejdźmy do składania. Mamy już część od prawej dłoni, no i oczywiście będzie też potrzebna sama prawa dłoń. Ale uprośćmy trochę widok, żeby tak gazetką nie była na całej stronie. A więc zaczynamy od przygotowania palca. Czyli bierzemy dwie części i ze sobą stykamy. Stykamy, łączymy. No, połączone. W następnym etapie bierzemy ten element, montujemy do górnej części tym razem. Dobrze, jest nałożony. I przykręcamy śrubką C. Która to jest śrubka C? Bo mamy tutaj dwie śrubki. Tutaj też mamy dwie śrubki, ale jedna jest z kołnierzykiem. Czyli tak, śrubka B jest z kołnierzykiem, C jest bez kołnierzyka. Już wszystko jasne. Czyli jeszcze raz nakładamy palec, bierzemy następną stronę, bierzemy dolną dłoń, dokładamy do górnej. No i jak mamy tak złożone, zostaje to tylko teraz przykręcić śrubką. Mhm, jeszcze jeden błąd. Kabel powinien wyjść, trochę mi się zapomniało o nim. No tak, jest jak byk na rysunku, a ja się tu napaliłem, aby to skręcić. Ale chyba nie trzeba do końca, wystarczy tak delikatnie tu. No, brawa dla mnie, udało się i teraz jeszcze raz dokręcamy. I gdy tutaj jest dokręcone, bierzemy śrubkę B, czyli tą z kołnierzykiem i wkręcamy ją tutaj. W kolejnym etapie bierzemy tą małą, drobną część i przykładamy tutaj, aby zamaskować śrubę. Trzeba dobrze docisnąć. I dobrze, co tam jest w kolejnym etapie? W kolejnym etapie bierzemy tą czarną podkładkę Wtykamy tutaj w odpowiednie miejsce. Po wetknięciu trzeba tutaj nakleić cy- cyferkę numer sześć. Czy ja ją gdzieś mam? Dobra, udało mi się, znalazłem i szósteczkę przy... nie siódemkę, szósteczkę przyklejamy. Panie, panie, równo to. Dobra, poza kamerą się udało. A więc na dziś to wszystko. Dzisiejszy montaż jest ukończony. No i słuchajcie, ukończyliśmy pierwszą dychę, a co za tym idzie, jest już dziesięć procent. Na razie mamy zmontowaną e, głowę i rękę, jedną całą dłoń. Za dużo tego nie ma, ale figurka będzie jeszcze składana przez bardzo, bardzo du- dużo czasu. Teraz ogólnie mam nadzieję, że jak y, mam już te pierwsze egzemplarze, to znaczy jest ten, jeszcze jeden mam w zanadrzu, jedenasty, że już będą przychodzić po pięć pakowane, po sześć, bo tak jak przychodziły po dwa czy po trzy, raz na miesiąc albo rzadziej, no to było trochę słabo. A jak będzie przychodzić ich teraz pięć, no to uważam, że ciągłość powinna być zachowana. Wracam trochę do zdrowia, tu, tu trochę wracam do wolnego czasu, aby to wszystko montować, lecieć, lecieć. A w zanadrzu mam jeszcze dodatkowy pomysł, aby wam nagrywać jakieś mi- mini vlogi, albo to zrobi się drugi kanał, albo coś, ale to jest jeszcze w planach. Na dziś to wszystko. Dzięki, siemaneczko i do następnego.